Cześć, jestem Michał, witam Was na moim kanale, czyli Co tam Panie na ekranie. W dzisiejszym materiale chciałbym troszeczkę pomówić o postaci Vesemira pod kątem właśnie serialu Wiedźmin od Netflixa, innych też projektów, które Netflix dla Vesemira szykuje. Jak możecie obserwować na moim wcześniejszym wideo, w którym omawiam nowości castingowe pod kątem drugiego sezonu, to według informacji Redanian Intelligence postać Vesemira została zaproponowana trzem popularnym aktorom. Michaelowi Keatonowi, którego możecie kojarzyć z roli Batmana w filmie Tima Burtona, jak i również Madsowi Mikkelsenowi. Co do Mikkelsena, to jest taka ciekawa anegdota, że zanim ogłoszono tutaj postaci pierwszoplanowe, tak, czyli po prostu aktorów, które będą się wcielali w odpowiednie role, Mikkelsen był głównym faworytem większości fanów do obsadzenia właśnie roli Geralta. Odpowiedni wiek, charyzma, umiejętności aktorskie, wygląd, to wszystko sprawiało, że był idealnym kandydatem. Ostatecznie Białego Wilka zagrał Henry Cavill, co każdy z nas widzi. Mam nadzieję, że jest to wybór idealny, ponieważ akurat pod kątem tego castingu został on przeprowadzony idealnie. Natomiast zarówno Keaton, jak i Mikkelsen ostatecznie z postaci zrezygnowali i ona została przekazana Markowi Hamillowi, czyli Luke'owi Skywalkerowi z Gwiezdnych Wojen. Tutaj właśnie jest taka ciekawa anegdota, ona dotyczy jeszcze czasu, gdzie był kręcony pierwszy sezon. Po prostu jak pojawiały się kolejne informacje, tak, z kolejnymi miejscami akcji, postaciami, które się pojawią, aktorów, które te postacie będą się wcielać. Część fanów skontaktowała się ogólnie między innymi przez Twittera z Markiem Hamillem, twierdząc, że byłby idealny on do tej roli. Między innymi, dlaczego właśnie fani ogólnie ruszyli z taką kampanią, żeby to Mark Hamill zagrał Vesemira. Zobaczcie, jak w ogóle wyglądał Vesemir w grach, które stworzyli ludzie z CD Projekt Red. Tutaj możecie to oczywiście taką grafikę zaobserwować. Natomiast tutaj macie zdjęcie również, jak wygląda postać, którą gra Mark Hamill w serialu Templariusze, czyli Knightfall, które jest tak znane w oryginale. Jak możecie tutaj zaobserwować, no podobieństwo wizualne jest bardzo duże. Fani starali się właśnie przez kampanię Przekazać taką chęć, żeby właśnie producenci serialu zaangażowali tego aktora, ponieważ sprawdza się on wizualnie, również miałby odpowiednie umiejętności aktorskie. Showrunnerka serialu również w odpowiedzi na, jak gdyby na tą kampanię ze strony fanów, tak, na te wszystkie tweety, żeby to właśnie Hamill był Vesemirem, zgodziła się, tak, że między innymi ona byłaby zachwycona, gdyby ten projekt doszedł do skutku pod kątem właśnie obsadzenia Marka Hamilla jako nauczyciela Białego Wilka. Sam Mark między innymi określił to w ten sposób. On odpowiedział fanom, bo on bardzo lubi właśnie tutaj kontakt z fanami, że nie ma pojęcia, co to jest, nie ma pojęcia, na czym rola Vesemira miałaby polegać, ale jeżeli by propozycję otrzymał, to ją rozważy. Mark Hamill między innymi pod kątem produkcji, które będzie grał w 2020 roku, zdecydował się przyjąć rolę w serialu What We Do in the Shadows, czyli drugim sezonie serialu, który został stworzony na podstawie filmu Taiki Waititiego. I przypuszczam, że właśnie między innymi rola w What We Do in the Shadows mogła tutaj mieć wpływ na to, że nie zagra on Vesemira. Tą postać ostatecznie zaproponowano panu Kimowi Bodi. Nie wiem, czy to dobrze odmieniam, ale jego ogólnie aktor się nazywa Kim Bodnia. Jest to aktor, którego możecie kojarzyć z między innymi serialu Most nad Sundem, ale również on się pojawił w jednym hicie produkcji BBC America, czyli Killing Eve. Jest to aktor pod kątem aktorskim bardzo dobry, sprawdza się on w każdej produkcji, w której on występuje, natomiast nie ma on tutaj takiego znaczenia marketingowego. Pod kątem marketingowym Kim Bodnia jest to postać dosyć nierozpoznawalna dla większości fanów. Natomiast pod kątem aktorskim jest to wybór, wydaje mi się, nawet lepszy niż miałby to miejsce, gdyby ostatecznie zagrał Mark Hamill. Dlaczego w ogóle Netflix szukał do obsadzenia tej roli aktorów popularnych? Dwie rzeczy. Netflix na podstawie raportu, który opublikował, przyznał, że serial Wiedźmin oglądało się 76 milionów gospodarstw domowych. Natomiast nie mamy pewności, jaka będzie oglądalność tutaj w drugim sezonie. Z mojej subiektywnej oceny Ogólnie oceniam Wiedźmina pod kątem adaptacji jako 3 na 10, ponieważ adaptacja została po prostu tutaj zmasakrowana w mojej ocenie. Między innymi pourywane wątki, przykładowo odcinek drugi, nie pokazano Geralta w wystarczającym stopniu. Showrunnerzy starali się tutaj bardziej skupić w pierwszym sezonie między innymi na Yennefer, na wątkach oryginalnych, kosztem materiału źródłowego i jest to bardzo mocno widoczne. Ja przykładowo miałem ochotę tak naprawdę porzucić serial w pierwszym sezonie przy piątym odcinku, czyli adaptacji Ostatniego Życzenia, gdzie przez pierwsze 20 minut mamy tutaj wątki oryginalne, które są nudne, skupiają się na rozwiązywaniu problemów z erekcją, naprawdę. Nie było innego tutaj wątku, które moglibyście by tutaj napisać. I po prostu całkowitym zaniedbaniu wątków, które możemy znać z opowiadań. Jeżeli chodzi o opowiadania same w sobie, oni starali się mimo wszystko w jakimś tam stopniu podążać pod kątem źródłowym, natomiast aby pokazać oryginalną twórczość, te oryginalne wątki Yennefer, Ciri, doszło do kastracji materiału źródłowego w mojej ocenie. Jeżeli Wiedźmin byłby projektem całkowicie oryginalnym, bez oparcia na książkach, tak? To dałbym mu takie 7 na 10, ponieważ jest dużo również błędów, które należy tutaj poprawić, ale czy po prostu go poprawią, to się przekonamy dopiero w kolejnym sezonie. Natomiast skupiając się ogólnie tutaj pod kątem wątków marketingowych, a zaangażowanie jakiegokolwiek aktora popularnego sprawiłoby to, że zaangażowaliby się nowi widzowie, tacy, którzy o projekcie nie słyszeli, którzy na serial nie zwracali uwagi i takim odpowiednikiem głównie tutaj był Mark Hamill. Gwiezdne Wojny, przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych, to świętość. Pod kątem premier epizodu 7, 8, 9 bił on rekord za rekordem, jeżeli chodzi tutaj o otwarcia, ogólnie tutaj o box office, no to są propozycje, które mają w każdym przypadku co najmniej miliard w światowym tutaj box office. Natomiast Netflixowi chodziło między innymi pod kątem próby zatrudnienia Hamilla, przyciągnięcia fanów właśnie między innymi Gwiezdnych Wojen. Przede wszystkim nie wiemy, jak będzie wyglądała oglądalność w drugim sezonie. Część fanów, według opinii, które miałem okazję przeczytać, zawiedziona jest właśnie tutaj podejściem scenarzystów do materiału źródłowego, ale też prowadzenie narracji na trzech płaszczyznach czasowych spowodowało to, że widzowie po prostu byli wygłupieni, nie wiedzieli, o co chodzi i też część osób zrezygnowała z kontynuacji.
Pokazanie jak gdyby w jednej z kluczowych ról Marka Hamilla przyciągnęłoby ludzi właśnie tutaj, którzy są zainteresowani Gwiezdnymi Wojnami, którzy znają go z innych produkcji i to napędziłoby raz, że wzrost oglądalności jeszcze bardziej, a dwa, mogłoby ewentualnie przekonać niezdecydowanych, aby po ten tytuł sięgnęli. Mamy Kima Bodie, aktora, który w każdym swoim projekcie był aktorem co najmniej solidnym. Powiem Wam szczerze, że pod względem aktorskim uważam Kima Bodie za lepszego aktora niż pana Hamilla. Natomiast jaki będzie jego wpływ na oglądalność drugiego sezonu, ciężko mi tutaj w tym przypadku przypuszczać. Producenci, aby zachęcić widzów, żeby obejrzeli kolejne sezony serialu, przede wszystkim powinni popracować nad scenariuszem, ponieważ poziom scenariusza w mojej ocenie w pierwszym sezonie był niewystarczający, aby tutaj utrzymać te 76 milionów widzów i żeby ewentualnie przyciągnąć nowych użytkowników. Przede wszystkim powinni się skupić na realizacji technicznej właśnie pod kątem dopracowywania tutaj serialu i pracą na tych elementach, jeżeli będą się rozwijać, jeżeli będzie to szło w dobrym kierunku, powinno wszystko im się udać i Wiedźmin będzie hitem na kolejne lata. Jeżeli chodzi o kolejne projekty, które Netflix ma związane właśnie z całą marką Wiedźmina, to jest to film animowany pod tytułem Wiedźmin Zmora Wilka, która właśnie ma się koncentrować na latach młodości Vesemira. Bardzo fajny projekt, ponieważ tutaj poznamy zupełnie oryginalną, nieznaną historię od lat dziecięcych, przypuszczam, Vesemira, aż do okresu, gdzie stał się ukształtowanym Wiedźminem. Poznamy tutaj świat, w jakim on miał żyć. Ten nowy projekt ma to być film animowany, za który odpowiada studio Mir. Jest to studio z Korei Południowej, które wyprodukowało między innymi kontynuację Awatara. Chodzi mi konkretnie o Legendę Korry. Tutaj możecie między innymi zobaczyć, jak to wszystko wygląda pod względem wizualnym, czy w waszej ocenie właśnie wizualizacja, kreska i tak dalej Wam się podobają. Możecie zostawić to wszystko w komentarzach. Natomiast cały projekt oceniam pozytywnie. Ważne jest to, żeby Netflix robił pod kątem Wiedźmina produkcje jakościowe z jak najlepszym scenariuszem, Jak najlepiej wszystko przygotowane, opracowane, żeby po prostu świat Sapkowskiego jeszcze bardziej był w jak najlepszym stopniu ukazany w kolejnych projektach. Jestem jak, jak najbardziej za tym. Natomiast byłoby wspaniale, gdyby Netflix zarówno w projekcie Wiedźmina, jak i innych tytułach, które planuje wypuścić, wykorzystywał potencjał pana Tomasza Bagińskiego. Chodzi o to, że jest to wybitny producent, wybitny reżyser, jeżeli chodzi właśnie o całą sagę, on ją po prostu kocha. Ja bardzo chciałbym tutaj poznać jego wersję tej historii, czyli pod kątem jakby on ją opowiedział zarówno w projekcie aktorskim, czy w projekcie, jeżeli chodzi o filmy czy seriale animowane. Wydaje mi się, że jego wizja bardziej spodobałaby się fanom zarówno w Polsce, jak i na całym świecie. Ale mamy tutaj sytuację, w której główną prowadzącą cały projekt jest pani Lauren Schmidt-Hissrich, więc musimy tutaj zadowalać się tą wersją, którą mamy. Natomiast oni naprawdę powinni wykorzystywać pana Tomasza w większym stopniu. Raz, że ma świetny talent, doskonałą wizję i naprawdę wspomoże tą markę jeszcze na wielu płaszczyznach jeszcze bardziej. Jeżeli ten materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie mi, co sądzicie właśnie w komentarzach. Jeżeli chcecie, żebym na jakiekolwiek inne elementy omówił, wspominał właśnie w swoich materiałach, zostawcie takie informacje właśnie w komentarzach. Jeżeli chodzi o następny film, który chciałbym dla Was przygotować, myślę, że pojawi się dopiero pod koniec przyszłego tygodnia, czyli myślę, że to będzie piątek lub sobota, czyli to będzie 20 lub 21 marzec. Chodzi mi o to, że projekt, który mam przygotowany, wymaga ode mnie troszeczkę większego skupienia się na czasie, a chcę, żeby on był dla Was jak najbardziej dopracowany, dopicowany, że tak powiem, żebyście mogli się cieszyć jak najlepszej jakości materiałem. Ja ze swojej strony dziękuję i do usłyszenia przy kolejnym filmie.